Zgłoszenie o wypadku dwóch pojazdów na drodze numer trzysta osiemdziesiąt cztery wpłynęło do Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Dzierżoniowie o godzinie trzynastej dwadzieścia cztery. Dyżurny po otrzymaniu zgłoszenia niezwłocznie zadysponował pojazdy ratowniczo-gaśnicze z jednostki ratowniczej-gaśniczej Państwowej Straży Pożarnej w Dzierżoniowie oraz ochotnicze straże pożarne z terenu powiatu dzierżoniowskiego. Po przyjeździe na miejsce zdarzenia ratownicy zastali sytuację, gdzie dwa pojazdy po wypadku leżały w dwóch rowach naprzeciw, naprzeciw siebie. Pojazdy były mocno uszkodzone. Był to pojazd ciężarowy typu śmieciarka, w którym podróżowały dwie osoby, oraz pojazd osobowy, w którym podróżowały trzy osoby. Wszystkie osoby w momencie przyjazdu służb na miejsce zdarzenia były uwięzione w pojazdach. Dalej w późniejszych działaniach okazało się, że dwie osoby podróżujące samochodem ciężarowym były przytomne, natomiast obrażenia miały ciężkie. Ratownicy niezwłocznie przystąpili do udzielania im pomocy. Natomiast jedną osobę od razu ewakuowano z pojazdu osobowego i nie, nie miała ona funkcji życiowych. Już po przyjeździe też jednocześnie Państwowego Ratownictwa Medycznego przystąpiono do przywracania funkcji życiowych, a dwie osoby w tym pojeździe osobowym były mocno zakleszczone. Wymagało to już użycia narzędzi hydraulicznych celem ich wydobycia, a w jednym przypadku nawet obrócenia pojazdu, który leżał w rowie na dachu, obrócenia go na koła. Finalnie po wydobyciu wszystkich poszkodowanych dwie osoby zostały zabrane do szpitala z ciężkimi obrażeniami. Jedno przez, jedna osoba przez lotnicze pogotowie ratunkowe do szpitala we Wrocławiu przy ulicy Borowskiej, jedna osoba do szpitala w Świdnicy. Natomiast na miejscu zdarzenia stwierdzono trzy ofiary śmiertelne, które podróżowały samochodem osobowym. Dalsze działania musiała wspomóc grupa ratownictwa ciężkiego technicznego z Wrocławia i dodatkowo samochód jeszcze z Brzegu, tak zwany rotator. To jest samochód ciężkiego ratownictwa drogowego, który działania tej grupy polegały na wydobyciu mocno uszkodzonego i wywróconego pojazdu ciężarowego, tej śmieciarki z rowu, celem niedopuszczenia do wycieku substancji ropopochodnych, paliwa i płynów eksploatacyjnych. No i ta grupa to uczyniła, co znacznie potem ułatwiło usunięcie zagrożenia na miejscu zdarzenia. Droga od momentu wypadku była zablokowana, dopiero gdzieś około godziny osiemnastej trzydzieści przywrócono całkowicie ruch na drodze i usunięto zagrożenia.